Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony Ewron, a to kolejny odcinek z Fortnite'a. No i słuchajcie, dzisiaj mamy Dzień Kobiet, ale też fantastyczne informacje, które zresztą pewnie możecie widzieć po tytule, ponieważ słuchajcie, udało nam się zebrać 75 tysięcy złotych w 4 godziny na cele charytatywne. O tym oczywiście opowiem w dzisiejszym odcinku. No i słuchajcie, dzisiaj się troszeczkę popocimy, bo mamy naprawdę jedną z mocniejszych gierek. Może to dlatego, że wszyscy zawali fory, bo dzisiaj jest Dzień Kobiet, nie mam pojęcia. Tak czy inaczej dzisiaj bez przeglądu sklepu lecimy od razu do gierki, no bo chcę się z wami podzielić tą informacją, no ale oczywiście jeżeli ktoś robi jakieś zakupy w Fortnite, to bardzo docenię użycie naszego kodu twórcy Ewron, a teraz już zapraszam do odcinka. Miłego oglądania. No, drodzy widzowie, przede wszystkim dla części damskiej naszego community chciałbym złożyć wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet, ponieważ dzisiaj mamy 8 marca, czyli faktycznie mamy dzisiaj, nie wiem czy międzynarodowy, chyba w większości krajów jest dzisiaj Dzień Kobiet, prawda? Nie wiem, czy to nawet nie jest międzynarodowy. Tak czy inaczej u nas w Polsce, słuchajcie, świętujemy dzisiaj, ale słuchajcie, oprócz tego, no też mam sporo mega fajnych newsów. Po pierwsze, słuchajcie, ostatnio zapowiadałem ten stream charytatywny, no nie, który odbył się 2 dni temu w niedzielę i słuchajcie, udało nam się w 4 godziny zebrać 75 tysięcy złotych. Więc jest to niesamowity wynik, wiecie, w 4 godziny 75 tysięcy to jest ogromnie dużo, no nie? Także wszystkim dziękuję, kto uczestniczył w streamach. Oczywiście też na streamie zapraszam, no ale jak już wiecie, ogłosiłem ten stream charytatywny, no to też przydałoby się tutaj, wiecie, wspomnieć też na odcinku, ile udało się nam się zebrać. Jeżeli kogoś nie mogło być, dzień dobry, czy pan? Tutaj testuję sobie bronię na porcie. Tak nie można robić. Dziękuję bardzo za bronię, dziękuję bardzo za itemy. No i słuchajcie, to nie koniec newsów. Dzień dobry, witam serdecznie. Czy tu są sami aktorzy? Mi się wydaje, że tutaj są normalnie sami aktorzy. Anyway, znaczy jakby tutaj dwójka aktorów walczyła. Nie mam pojęcia, wyczyścimy sobie Tilted, wszystko zaraz zobaczymy. Znowu się ludzie biją na tym przepraszam, nie mam pojęcia, co się dzieje na tym Tilted, ale jest to ewidentnie specjalny Tilted. Dzień dobry, witam. Czy tutaj się ktoś zabudowuje? Ewidentnie tutaj zrobili sobie dziurę w dachu, ale gdzieś chłop przechodzi. Czy ja mam tutaj okna? Ja mam tutaj okna. O mój Boże, mogę sobie tak wejść? Ja nigdy nie wiem, jak ten budynek... Oho! Mamy spoconą superbohaterkę, która się z kimś biła, więc generalnie nie jest to zbyt optymalna rzecz. Dobra, fantastycznie. 2 HP, okej. Typie, czy ty się do mnie przebijasz, ty drugi? W sensie teraz już mam 102 HP, niestety ty masz 0. <laughs> Let's go, fantastycznie. Dobra, no mam gazik, jest wszystko okej, pod kontrolą, 6 fragów, w porządku. No niestety. Niestety, ale dzisiaj na Tilted Towers nie ma litości dla absolutnie nikogo. 7 fragów to jest okej, bo ostatnio powiem wam, że na tym Tilted jakoś za dużo osób nie było. W sensie ta grota jest mega fajną miejscówką, ale <laughs> jednego, czego nie mogę tam wytrzymać, to kamperów przy sejfie i tych ochroniarzy, więc myślę sobie, dobra, polecimy sobie po prostu na Tilted, będzie równie dobrze, nie?
Spider-Man, słuchaj mnie, ja widzę, że tutaj ewidentnie uczymy się używać rękawic. Jezu, chłop normalnie stoi z rękawicami otwartymi w trakcie walki. Dobra, nie, kolego, nie możesz. Tata śmiechu, o! Boże, może jakiś starszy gracz, który uczył się grać i ja właśnie mu zrujnowałem po prostu naukę. Przepraszam, no ale skąd miałem wiedzieć? Z drugiej strony, skąd miałem wiedzieć? Ktoś mnie podjeżdża ewidentnie i robi to dosyć nieudolnie, patrząc na to, że jeszcze mnie nie podjechał, a tu już jest troszeczkę po walce, więc zdążyłem się wyleczyć. Dzień dobry, dostajesz jeden strzał. Dzień dobry, dostajesz drugi strzał. Czy ja się przebiję? Naprawdę się nie przebiję. Powiem tak, chłop mi może uciekać, ale ja powinienem go raczej dogonić, patrząc na to, że on chyba nie ma rękawic Spidermana, bo podjeżdżał mnie bez rękawic. Okej, chłop zrobił giga build fight. <laughs> Dzień dobry, hej. Czy ty, kolego, spadłeś? Hej. <laughs> Okej, no spokojnie, nie ma problemu. Dzień dobry, witam serdecznie. Nie no, kolego, nie możesz jeść pizzy, jak leci na ciebie ktoś ze Spidermanem. Czy ty masz w ogóle słuchawki? Dzień dobry, witam serdecznie. <laughs> Powiem wam, że dzisiaj jest naprawdę, jak ostatnio był spocony mecz, tak dzisiaj mam wrażenie, że troszeczkę ze śpioszkami nas dołożyło. Może to akurat dlatego, że wiecie, Dzień Kobiet, to dzisiaj wszyscy dają fory. Nie, kolego, nie, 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 tak nie będziemy robić. O mój Boże, czyżby w końcu na mojej drodze był opór? Ty chłop mnie obił z pleców, ale nie zbiło mi Spidermana. Nie mam pojęcia, jak to działa. W sensie to chyba działa tak, że po prostu w trakcie używania się zbija Spiderman. No nie, bo teraz lecę. Leciałem, dostałem w plecy i nie dość, że nie dostałem obrażeń, to jeszcze normalnie mogłem sobie, wiecie, normalnie mogłem sobie dalej go używać, więc nie mam pojęcia. Anyways, dzień dobry, witam serdecznie, wjadę troszeczkę od dachu może. O Boże, uwielbiam mieć third party, to jest takie, wiecie, te takie powolne strzały, które nagle się dostaje w trakcie obijania innego typa, to jest po prostu coś pięknego. Ten SM raczej na taki dystans za dużo nie zrobi. To w ogóle ochroniarze się biją, w sensie jak chłop poleciał launchpadem, to ja mogę dojechać, nie ma problemu. Cześć, dzień dobry, witam. No nie, nie, nie. Czemu ludzie mają 10 launchpadów? To jest po prostu niesamowite. Lecę za nim tylko dlatego, że już tyle poświęciłem się tej walce, że teraz to już po prostu wypada chłopa dojechać. No nie, teraz to już tak po prostu z uczciwości wypada. Nie, koleś ma Spidermana. Koleś ma Spidermana. Dobra, zbiłem go, let's go. Uff. O, dzień dobry, witam. <laughs> No dzień dobry. No dzień dobry. To był chyba chłop z jakimś gigaplecakiem, więc obstawiam, że... Ty, to nie jest aktor. O mój Boże, chłop po prostu stał i sprayował. Byłem przekonany, że to aktor. Nie, to jakiś chłop. Co jest? Dzień dobry, witam serdecznie. O nie, ty, chłop mnie przejechał, co jest? Ja powiem wam, że ten mecz, czasami, nie wiem, raz na jakieś 5 meczy mam tak śmieszny <laughs> jakby poziom trudności meczu, że jest coś pięknego. To już wiadomo, że ta gierka będzie przepiękna. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, kolego. Nie no, to jest aktor, no nie? To już nie może... Nie no, chłop ode mnie ucieka. Aktorzy zwykle się biją. Co tu się dzieje? Co się dzieje w tym meczu?
Ale że kolejny build fight, no powiem wam tak, jak na poziom tego meczu to jest giga build fight. Dzień dobry. Hej, o kurde, bouncery! Bouncery to powiem wam, że jest całkiem spoko item. Bouncery powinny być w każdym sezonie, bo one są po prostu takim uniwersalnym, fajnym przedmiotem. Nie są OP, są takim fajnym mobility, gdzie można podjechać, przede wszystkim nie przebija się przez ściany, więc ktoś ci nie może szybko uciec. No jest to po prostu dobry przedmiot. Nice epic, dobra robota. Typiara ma giga level, bo ona miała złotą tą taką panią, nie Cube Queen, chociaż może Cube Queen, wiem z tego Primal sezonu, no nie? I to złotą, więc giga, giga level. O, koleś miał w ogóle egzotyczną snajperę, that's nice. A jego oponent właśnie sobie coś lutuje, ja sobie mogę wziąć potkę, możemy dojechać. Kolego? <laughs> O nie, Spider-Man użyty. Dobra, no teraz jeżeli chłop jest to tam jest w ogóle drugi chłop, o kurde. To w sumie to podjedziemy tego. Dzień dobry. Hej. No nie, nie. Ja tu chyba będzie trzeba zwycięstwo oddać w tym meczu ostatniemu typowi. Ale tylko jak znając życie, to ostatni typ będzie kampił i będzie spocony. Tak jest po prostu zawsze. Kolego, czy on się ze Spidermanował? O mój Boże. Dobra, no teraz to już mi cię szkoda, koleś. Teraz to już cię podjadę trochę, co? Hej. Jezu, jakbym trafił tą pompę i to byłby taki idealny strzał z pompy, to byłoby coś pięknego. Nie no, chłop ewidentnie, ewidentnie buduje. Tylko co buduje? Halo? Zszedł, spadł, znaczy. Nie no, koleś. Nie no, nie. Nie no, tak to nie, tak to nie. Tak to nie możesz robić. Chłop mnie zabudował w ogóle, nie, nie, nie ma problemu, nie ma problemu. <laughs> Podobają się tacy budowlańcy, którzy w sumie nie wiadomo, co budują. To jest zawsze ciekawe. Jezu, nie, nie, ten koleś mi nie ucieka, nie? Ten koleś mi w tym momencie nie ucieka. No nie, no koleś. O, otwiera sobie skrzynkę. On sobie stwierdził, że teraz będzie sobie lutował. Dzień dobry, witam serdecznie. No nie no. <laughs> Dobrze, dziękuję, że coś zbudowałeś. W sensie, ja powiem tak, ja nie narzekam, że ludzie nie budują. Ja bym chciał, żeby w tej grze ogólnie budowania nie było. Moim zdaniem gra była wtedy ciekawsza. Znaczy, może nie ciekawsza, ale wiecie, na pewno bardziej urozmaicona, jeżeli chodzi o liczbę graczy, no nie? No bo teraz powiedzmy sobie szczerze, ludzie spoceni troszeczkę zdominowali, no nie? Jakby player pool. No ale nie zmienia to faktu, że fajnie widać, jak ludzie nie budują, tylko że wiecie, wtedy fajnie jakby nikt nie budował, no nie? A nie tylko jakaś część. Hej. Nie no, że ja nie trafiam takich pompek. Nie no, że chłop mi ucieka. Naprawdę? O, siema, dzień dobry. A, tu widzę, że kampimy na Tilted. Tak właśnie widziałem, że jest mała strefa, jeszcze 5 osób żyje. To ewidentnie coś tutaj musi być nie tak. Koleś sobie <laughs> żelazną ścianę zrobił. Okej. No ewidentnie do tego sklepu nikt nie może wejść. Koleś, co trąbi normalnie taksówką. Halo! Czy to jest jakiś kurs robiony? Siema! Dzień dobry. <laughs> Witam. <laughs> Co tam? Jak życie? Ty, to nie jest tak, że ja go nie mogę obijać, nie? To można go chyba obijać, co jest? Nie wiem. Chłopce, okej, no to trzymaj się. No to trzymaj się.
Koleś normalnie jest jajkiem. Dobra, na tą odległość to ja nic nie zrobię i tak. Siema, kolego, witam serdecznie. No nie. O nie, on spadł. No naprawdę, naprawdę, kolego. Naprawdę mi to robisz? Siema, dzień dobry. <laughs> Dobra, dwie osoby mi zostały. Dwie osoby na Tilted Towers. Właśnie tak, właśnie tak. That's crazy. Dzień dobry, dzień dobry. No, nie no, kolego. Nie, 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 nie. No nie możesz tak robić. Gdzie ty uciekasz? O nie, co? O kurde, o kurde. <laughs> Spokojnie. Ty nas ktoś skolapsował, kolego, czy co tu się stało? Bo nie mam pojęcia, co tutaj się właściwie wydarzyło. O, dobra, dzień dobry. Nie no, ty koleś, ty mnie dojeżdżasz, nie dojeżdżasz mnie? Co tu się dzieje właściwie? Ty 23 fragi? To byłoby, to jest całkiem dobry wynik. To jest całkiem dobry wynik. Siema, dzień dobry. Stary, powiedzmy sobie szczerze. No nie możesz tak robić. No ty autentycznie nie możesz tak robić. Dobra, my friend. O nie, on gdzieś idzie. Gdzie ty idziesz, kolego? Dobra, no chłop ewidentnie nie chce <laughs> walczyć. Dobra, 23 fragi winchat. No wydaje mi się, że całkiem fajna gierka. Także dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się do następnego. Raz jeszcze dziękuję bardzo za wsparcie zbiórki. No i oczywiście wszystkiego najlepszego dla wszystkich pięknych kobiet. Trzymajcie się do następnego. Hej!